Sklep internetowy cieplo dwadzieścia cztery kropka p l. Technika grzewcza, technika sanitarna, fotowoltaika, oświetlenie, elektryka.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Michał Gawlikowski i w dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu przedstawić bardzo popularne i potrzebne w domu lub mieszkaniu produkty, a mianowicie stacje uzdatniania wody. Dokładnie opowiem o modelach Aquastilla dwanaście, Aquastilla dwadzieścia pięć oraz Aquastilla DUO firmy Viessmann. Skutki skorzystania z twardej wody najczęściej są odczuwalne w łazience. Jednym z nich są trudne do usunięcia, nieestetyczne osady kamienne, które tworzą się na bateriach, umywalkach, wannach, kabinach prysznicowych i tak dalej, czyli wszędzie tam, gdzie korzystamy z twardej wody. Decydując się na montaż zmiękczacza wody, możemy w szybki sposób uporać się z tym i kilkoma innymi problemami. Zmiękczacz wody to urządzenie montowane na wejściu zimnej wody do budynku. Dzięki znajdującemu się w jego wnętrzu złożu jonowymiennemu zmiękczacz usuwa twardość wody i zmienia ją w wodę miękką. Modele Aquastilla są w trzech wersjach. Najmniejsza Aquastilla dwanaście, większa Aquastilla dwadzieścia pięć oraz Aquastilla DUO. Jednostki, jak widać, różnią się wielkością i zastosowaniem. Aquastilla dwanaście dedykowana jest do mieszkań lub małych domów z jedną łazienką, zamieszkałą przez maksymalnie trzyosobową rodzinę. Model ten jest bardzo kompaktowy, ponieważ ma wymiary trzysta dwanaście milimetrów szerokości, czterysta osiemdziesiąt milimetrów głębokości i tylko pięćset dziewięćdziesiąt milimetrów wysokości. Model Aquastilla dwadzieścia pięć jest już do troszeczkę większych domów, gdzie mieszka rodzina cztero-pięcioosobowa z większą ilością poborów wody, czyli najczęściej spotykane domy z dwoma łazienkami. Jest to bardzo smukła stacja, ponieważ jej wymiary to trzysta dwanaście szerokości na czterysta osiemdziesiąt głębokości i tysiąc pięćdziesiąt trzy milimetry wysokości. Trzeci, ostatni model to Aquastilla DUO. Wymiary ma dokładnie takie same jak Aquastilla dwadzieścia pięć. Natomiast to urządzenie zmiękcza i filtruje wodę jednocześnie, dzięki czemu możemy bezpiecznie i ze smakiem pić wodę prosto z kranu. Stacja ta oprócz złoża jonowymiennego dodatkowo zawiera węgiel aktywny i tak zwany K D F pięćdziesiąt pięć. Składniki te redukują lub usuwają szkodliwy chlor, żelazo, siarkowodór, ołów, rtęć, magnez, bakterie algi i grzyby. Dużo usuwają. Usuwają także z wody nieprzyjemny zapach.
Co charakteryzuje tę stację? Prostota urządzenia i intuicyjność obsługi. Stacja Aquastilla posiada menu w języku polskim, gdzie na wyświetlaczu można łatwo odczytać, jak pracuje, co robi aktualnie urządzenie, kiedy zostanie wykonana regeneracja stacji lub jaki jest stan soli potrzebnej do prawidłowej pracy, pracy zmiękczacza. Aby dodatkowo zwiększyć bezpieczeństwo użytkownika i żywotność, w modelach Aquastilla zastosowano głowicę w technologii dysków ceramicznych oraz suchy zbiornik solanki, który dzięki takiemu rozwiązaniu zwiększa higieniczność i żywotność pracy urządzenia. Bardzo przydatne w tych modelach stacji są takie funkcje jak zabezpieczenie antyzalaniowe, które zabezpiecza użytkownika przed nadmiernym przepływem wody. Drugą przydatną funkcją w stacjach Aquastilla to tryb wakacyjny, który pozwala zabezpieczyć złoże przed rozwojem mikroorganizmów i niekorzystnym wpływem w przypadku braku przepływu wody. Stacje Aquastilla posiadają bypass w standardzie, dzięki któremu w łatwy i szybki sposób można podłączyć lub odłączyć zmiękczacz od instalacji wodnej. Dodatkowo umożliwia on zmianę ustawienia przepływu wody w instalacji, tak aby wpływała do niej wyłącznie woda po zmiękczeniu lub zwykła, taka surowa. Wszystkie stacje Aquastilla muszą być uruchomione przez osobę posiadającą uprawnienia do wykonywania takich czynności. Aktualna lista serwisantów jest podana na stronie producenta w w w kropka viessmann myślnik serwis kropka p l. Jest to usługa dodatkowo płatna. I teraz powstaje pytanie, kiedy jest najlepszy moment na założenie stacji uzdatniania wody? Zawsze jest dobry moment. Zapraszam do zapoznania się z całą ofertą stacji uzdatniania wody na naszej stronie ciepło dwadzieścia cztery kropka p l w kategorii Technika grzewcza, w podkategorii zmiękczacze do wody użytkowej. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Państwu za uwagę. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału i klikania łapek w górę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Cieplo dwadzieścia cztery kropka p l.